Wejście, które budziło strach i obawy niejednego śmiertelnika. Nawet po śmierci bossa mafii niewielu śmiałków znalazło się, którzy odważyliby się tu wejść ze względu na będącego obecnego tutaj ducha mafii. Z oazy luksusu do totalnej ruiny. Początkowo mafia pruszkowska bratała się z ząbkowską. W tym miejscu odbywały się liczne spotkania, omawiano interesy, pito alkohol. Z relacji okolicznych mieszkańców wynika, że tu były naprawdę porządne imprezy. Oni byli panami życia, mieli wszystko, władzę, pieniądze. Co poszło nie tak, że tak to się wszystko skończyło?
Henryk Niewiadomski, stolarz z wykształcenia, właściciel tego domu, założył ząbkowską grupę przestępczą wraz ze swoim bratem. Dziad i wariat. No różne ksywki mają gangsterzy. Słyszałam o Kiełbasie, który zginął pod sklepem mięsnym. Valero był, kalafior, a nawet psich. No nie dokończę. Wróćmy do tego. Jak szły interesy braciom? Otóż na początku świetnie i legalnie. Lombard, kantor wymiany walut, zakład kamieniarski. Jednak jest jeszcze ciemniejsza strona tychże interesów. Bali się ich wszyscy. Wymuszenia, haracze, handel nielegalnym spirytusem, fałszywe banknoty. O szczytu swojej potęgi dziada synowie czuli się panami świata. Rozstawiali ludzi wszem i obec, ogłaszając, że są synami dziada. Jak przyszło na gangsterów, mieli swoje ksywki. Sucha łapka i mruwa. No niedaleko pada jabłko od jabłoni, oni również mieli swoje za uszami. W 1997 roku nie schodzili z pierwszych stron gazet zaraz po bójce, która miała miejsce w klubie Acapulco, podczas której ktoś wyciągnął nóż i ugodził młodego mężczyznę, który zginął. Mruwa pozostawał nieuchwytny, albo się ukrywał, albo jego zły stan zdrowia nie pozwalał na podstawienie go przed sądem. Jego brat dostał wyrok 7 lat więzienia. On z procesu nie doczekał, gdyż zginął w późniejszych porachunkach gangsterskich.
Czemu wariat był wariatem? Można się tego domyśleć. Strzelał z broni automatycznej, podkładał bomby, porywał dla okupu. Zginął w porachunkach gangsterskich, tak jak później Mrówa. W momencie, kiedy niewiadomscy weszli w konflikt z Pruszkowem, zaczęły się wzajemne zamachy na życie obu zwaśnionych grup. I tak wyobraźcie sobie taką scenę z soboty popołudnie, miły weekendzik, robicie zakupy pod galerią handlową. Obok pan robi sobie także zakupy, pakuje do bagażnika. Nagle podjeżdża samochód, słyszycie huk wystrzałów, facet pada w kałuży krwi. Wasze życie zmienia się. Ale to jeszcze nic. Wyobraźcie sobie, że idziecie koło jakiegoś lokalu i nagle pach, wybucha bomba. Oszukaliście śmierć. Nie wystąpicie w kolejnym odcinku Śmierci na tysiąc sposobów. Dziad miał umrzeć w 1995 roku. Tego życzyli sobie zamachowcy, którzy ostrzelali jego gołębnik w Ząbkach z nadzieją, że znajduje się tam pasjonat, czyli Niewiadomski. Miał jednak szczęście, nie było go tam, a w zamian ofiary poniosły trzy inne osoby, a sam dziad przedłużył swoje życie o kolejne 12 lat.
A skąd on miał taką willę o powierzchni razem 1200 m2? Otóż dziad lubił pożyczyć pieniądze i pewien dłużnik, który nie był w stanie oddać mu tychże pieniędzy, podarował mu właśnie tą willę. Są różne teorie, co tutaj miało się odbywać. Jesteśmy na piętrze, jest tutaj bardzo dużo łazienek, to akurat jest główny pokój kąpielowy i dużo pokoi. Taka najbardziej wiarygodna teza mówiła o tym, że powstanie tu pole golfowe wraz z zapleczem dla gości hotelowych. Mniej wiarygodna dom publiczny. Jedno jest pewne, dziad pomysł na biznes miał. Obecnie tutaj niezły biznes kręcą złomiarze, no i graficiarze, jak widać, dają upust swoim emocjom. Jedno jest takie najpewniejsze. Dziad mieszkać tu nie chciał. On chciał mieszkać w Ząbkach, tam gdzie jego skrzydlaci przyjaciele.
To była naprawdę szybka eksmisja. Rosjanin tak jakby wyparował. A prawda jest taka, że nie płacił Niewiadomskiemu za wynajęcie tego mieszkania i szybko musiał go opuścić. Chodź, tu jest ciekawie.
Willa czysta, dzikiego lokatora nie ma. Gdyby ktoś był chętny, była do kupienia jeszcze kilka lat temu za 300 tysięcy dolarów. Która godzina? Jest przed parę minut po ósmej. Właśnie w tych godzinach na zajęciach więziennych, dokładnie na zajęciach ping-pongowych, wylewu, śmiertelnego wylewu dostał dziad. Zostało mu niedużo do opuszczenia zakładu karnego w Radomiu. Miał w planach napisać kolejną książkę o kulisach życia mafii. Pierwsza, Świat według dziada, sprzedała się bardzo dobrze.